Siemano, siemandero, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku sagi gitarowej na waszym YouTubie, czyli filmiki o gitarach. Tak się zorientowałem, że tak naprawdę takiego prawdziwego Big Muffa elektroharmonixowego, znaczy ten jest oczywiście już wersją reissued, nie jest to, wiecie, taki Big Muff tam z lat siedemdziesiątych, ale takiego prawdziwego Big Muffa to tutaj nie było. Było kilka fuzów, było kilka fuzów, które pewnie się wzorowały też na, na Big Muffie. Natomiast no, takiej miny <laughs> przeciwpiechotnej, e, całkowitego zaprzeczenia tego, co teraz jest w pedalboardach, e, czyli minimalizacji, no to jeszcze nie było. Słuchajcie, no to jest wielkie, to jest większe niż dłoń tak naprawdę normalnego człowieka, o ile ja jestem oczywiście normalnym człowiekiem. E, natomiast słuchajcie, e, dzięki współpracy z salonami muzycznymi Riff, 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 <laughs> salony muzyczne, e, zapraszam bardzo serdecznie do wszystkich oddziałów. E, przypominam o tym, że na hasło Ksantyp siedemdziesiąt siedem X Riff macie zniżkę, a ta zniżka jeszcze dodatkowo powoduje to, że jak zrobicie zakupy, to kasa idzie do mnie, więc możecie kupując w Riffie pomagać kanałowi. Wszystkie zniżki i wszystko, co warto czytać, jest oczywiście w opisie odcinka. Eee, dzięki, dzięki tejże współpracy Big Muff trafił w moje ręce. Eee, nie lubicie testów efektów, więc dzisiaj będzie krótko, ale dosyć specjalnie również tak naprawdę będzie dzisiaj. Eee, czym jest Big Muff? No Big Muff jest klasycznym fuzem. Big Muff jest tak naprawdę fuzem, którego na przykład używał Jimi Hendrix od razu jak powstał. Big Muff jest fuzem, którego używał Carlos Santana. Big Muff jest fuzem, którego używał David Gilmour, więc znane, e, znane nazwiska. Jest takim fuzem dosyć innowacyjnym jak na tamte czasy, kiedy powstał, bo on powstał pod koniec lat sześćdziesiątych, na początku lat siedemdziesiątych, czyli długo przed tym, jak jeszcze mnie na świecie nawet nie było. E, o tyle jest innowacyjny, że ma trzy, trzy gałki, ma gałkę tonów, e, gałkę volume. To nie do końca tak było na samym początku, że to wszystkie, że te wszystkie feature'y gdzieś tam można było w fuzach znaleźć. No i tutaj jest też to taki fuz, gdzie konstruktorzy bardzo, bardzo chcieli, ażeby ten fuz był wydłużaczem sustainu. Dlatego gałka gain na przykład w tymże efekcie nazywa się właśnie sustain, a nie gain. To jest też, to jest też dosyć ciekawe. No bo tutaj na rzecz właśnie tego, żeby ten sustain był taki wydłużony i żeby można było grać takie połamane, pokwadratowane, e, długie, długie nuty, zrezygnowano nawet w całej tej kaskadzie, która tutaj jest, tych diod i tego wszystkiego, co tam się, co tam się w środku kotłuje i co tak naprawdę się gotuje i co powoduje, że ten dźwięk jest taki, a nie inny. E, no oni właśnie chcieli uniknąć tego distortionu tak jakby, czyli Czyli jest to dosyć specjalne. Oczywiście to jest przester, oczywiście jest to fuz z fuzów całkowicie. Brudny, brudzący, jak mówię, kwadratowy, zjadający, zatykający się. To wszystko, co w fuzie lubimy, tutaj jest. Zresztą tak naprawdę jest to pewnie też po prostu wyznacznik fuzów jako takich, więc, więc od tego wszystkie fuzy później zaczęły gdzieś tam się rozwijać i kopiować. Jak mówię, to nie jest pierwsza konstrukcja fuzowa, jaka powstała na świecie, ale jest to taka pierwsza y, słynna konstrukcja y, fuzowa. Od lat dziewięćdziesiątych oczywiście firma Electro Harmonix znowu jest na rynku. Ta historia tych Electro Harmonixów jest taka, że tam, wiecie, zahaczali gdzieś o Sovteka w Rosji, gdzieś to było tam w Ameryce, w Nowym Jorku i tak dalej. No różne te różne rzeczy się działy, no ale nie da się ukryć, że tego Big Muffa to w ogóle się nazywa Big Muff Pi, bo tu jest jeszcze takie P, czyli czternaście Z D A. I to P tutaj też jest w nazwie, ale i tak wszyscy mówią Big Muff, więc nikt nie mówi Big Muff Pi, tylko wszyscy mówią Big Muff. No nie da się ukryć, że jest to taki efekt, który ich wyniósł, że tak powiem, do roli, wiecie, no tych klasyków i do roli takich, takich firm, które gdzieś tam swoją innowacją yy, i swoimi produktami zapisały się na kartach, na kartach historii. No konstrukcja prosta jak drut, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o wygląd zewnętrzny. Cienka, taka nawet cienka ta blacha jest, to nie jest jakaś taka gruba blacha, jak nie wiem, w Bossie taki żeliwny odlew, no cieniutka taka blacha, ale to wszystko jest raczej wytrzymałe. E, na rynku oczywiście można znaleźć, wiecie, te stare, które też wytrzymały deptanie i tak dalej, i tak dalej. Włącznik, trzy gałki, jedna gałka volume, jedna gałka tonów, jedna gałka, która nazywa się sustain. Te tony działają tutaj bardzo radykalnie i z drugiej strony też oczywiście działają w taki sposób, że no, pozwalają na ukręcenie wielu ciekawych, wielu ciekawych brzmień, wielu tutaj ciekawych różnych rozwiązań i generalnie no, jest tak, że ta gałka również jest tutaj bardzo, bardzo ważna. No bo oczywiście możemy sobie przegiąć pałkę i gdzieś tam w tych górnych granicach naprawdę już tak zatkać i, i, i wiecie, i, i aż drażnić uszy tym, tym efektem, co bardzo lubią basiści, bo basiści również wykorzystują tenże właśnie, tenże właśnie efekt do przesterowywania basu i bardzo właśnie lubią to, to robić w ten sposób. Możemy ten efekt całkowicie, totalnie zamulić, przymulić i w ogóle yy, zrobić tak, jakbyśmy słuchali gitary z zabetonowej, z zabetonowej ściany, co też jest oczywiście bardzo, bardzo yy, ciekawym rozwiązaniem. No i można znaleźć takie typowo fuzowate brzmienia gdzieś tam, gdzieś tam pomiędzy, ale no jest tutaj od jednej, od jednej radykalizacji do drugiej radykalizacji poprzez yy, jakieś tam normalniejsze, normalniejsze rzeczy. Tego gainu nie brakuje, oczywiście jak się zrobi go na mało, no to, to wiadomo, że tych, tych, tych wszystkich połamańców jest tutaj coraz, coraz to mniej, ale jak się go zrobi dużo, to poza tym, że no przesterowywuje to fuzowato, to też rzeczywiście zwiększa to sustain i te wszystkie takie różne dziwne zagrywki można yy, na tym, na tym powyciągać i ukręcać całkiem, całkiem nowe, przyjemne brzmienia. Yy, bardzo dobrze efekt współpracuje z przetwornikami single coil, a jeszcze lepiej współpracuje z przetwornikami single coil, które są P dziewięćdziesiątkami, czyli, czyli mając, wiecie, no taki instrument z taką, z taką pick-upą, No, dostaniemy fajnego tłuszczu i, i fajnie się to, fajnie się to razem, fajnie się to razem zazębi. Wspomniałem oczywiście klasyków, czyli Hendrixa, Gilmoura, Santanę, ale tak naprawdę Big Muff również ma wielkie znaczenie dla rozwoju sceny grunge w latach dziewięćdziesiątych i brzmienia, które na przykład Dinosaur Junior, Mudhoney, jeżeli usłyszycie takie brzmienia, to gdzieś tam na pewno tego Big Muffa e, odnajdziecie. Ale również do tak jakby kontynuacji muzyki grunge'owej, nazwijmy to tak w cudzysłowie, czyli w stoner rocku elegancko się ten efekt sprawdza, czyli, czyli tak naprawdę wszelkie te rzeczy, gdzie nie gramy zbyt czystym dźwiękiem, bo na przykład w heavy metalu distortion jest dla mnie czystym dźwiękiem, w takim sensie, że to jest taki, no wiadomo, że distortion jest dźwiękiem niepożądanym w audiofilii, w, w, w hi-fi i tak dalej, jest to efekt, którego się unika. Został on wykorzystany przez gitarzystów jako, jako coś unikalnego, no ale jest on okiełznany, jeżeli chodzi o muzykę taką typowo rockową, hard rockową czy metalową, to jest to jednak, no przyzwyczailiśmy się tego, do tego brzmienia, jest to brzmienie, które jest okiełznane. Wszędzie tam, gdzie potrzebujecie hałasu, brudu yy, i nieokiełznania, sprawdzi się właśnie yy, tenże oto <laughs> Big Muff. Yy, słuchajcie, powiem jeszcze tak. Jeżeli odcinek się podoba, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, zasubskrybujcie kanał, czytajcie opisy, bo oczywiście są bardzo ważne rzeczy w tych opisach. Sprawdźcie, o co chodzi z ewolucją październikową. Jeżeli ta idea Wam się podoba, zapraszam do wspierania kanału poprzez Patronite. Cała reszta ogłoszeń fogpasterskich na końcu dzisiejszego odcinka. Dowiecie się na przykład, jakie są zabawy w tym miesiącu, a te zabawy są tak naprawdę trzy. Wracając do naszego, do naszego Big Muffika. Słuchajcie, dlaczego ten test dzisiejszy będzie nietuzinkowy? Po raz pierwszy chyba coś takiego zrobiłem. Na pewno nie robię tego często. Zrobiłem dzisiaj coś takiego, że cały ten test jest nagrany na pełnym, totalnym spontanie. Więc od razu przepraszam za wszelkiego rodzaju dysonanse, wszelkiego rodzaju pomyłki, które za chwileczkę usłyszycie. W jednym kanale będziecie mieli nagraną partię rytmiczną na Gibsonie S G Bullion z pick-upem Vermilion od bazoko-, bazokowym, sygnaturowym i z P dziewięćdziesiąt. I generalnie będzie tak, że no jeżeli nie będziecie słyszeć różnic, bo coś się przekręciło, to zmieniłem coś w gitarze. Ale włączyłem sobie bęben na tam chyba cztery i pół minuty, jednostajny, monotonny rytm i stwierdziłem, że nagram jedną partię instrumentu, totalnie w ogóle nic nie kombinując, niczym się nie przejmując, to mając coś tam w głowie, gdzieś tam trzymając się oczywiście jakiejś tonacji, <laughs> chyba D, moll, nie wiem. <laughs> I generalnie no mając jakiś tam zarys, ale nie trzymałem się jakoś specjalnie formy, refren, zwrotka, coś. Po prostu pojechałem sobie totalną, totalną improwizacją. No i jak potem posłuchałem tego nagrania, to stwierdziłem, kurczę, czegoś mi tutaj tak jakby troszeczkę brakuje. I postanowiłem, że dogram do tego drugą partię na Telecasterze, która będzie partią troszeczkę bardziej w wysokich rejestrach i ona jest w lewym kanale. No i teraz uwaga, dlaczego przepraszam za to, że być może gdzieś są pomyłki, bo tak naprawdę nie pamiętając tego, co nagrałem wcześniej, wiedząc tylko, że gdzieś tam trzymam się jakiejś tonacji, grałem w jakiejś tej tonacji yy, na tej drugiej gitarze i gdzieś może się to przegryźć, bo na przykład wymyśliłem sobie, że odejdę od tej tonacji wcześniej, a nie pamiętałem tego, co było zagrane, więc jest to taki dżemik yy, ksantypowo-stonerowski, bez jarania gandzi, który, <laughs> którym no, chciałem wam pokazać po prostu, jak się tutaj tym wszystkim kręci. I stwierdziłem, że to będzie dosyć ciekawe i że tak naprawdę to nie potrzeba nagrywać już więcej tych próbek tego, tego urządzenia, bo wszystko tutaj jest tak naprawdę pokazane. Czyli pokazana jest ta korekcja w obu miejscach, pokazane jest to, jak to się ze sobą gryzie, zazębia i co, i co można zrobić. Wszystko jest w labo, na labodze, na tejże, na tejże kolumnie, na labodze, na czystym kanale, na D S-ie. Gitary, no to tak jak powiedziałem, Mensinger, Telecaster i Bullion Gibson. No i to chyba, to chyba tyle, więc yy, co? Posłuchajcie i wybaczcie. <laughs> Tak jak mówię, yy, zapraszam oczywiście jeszcze raz wszystkich do tego, ażebyście wchodzili do salonów muzycznych Riff w waszych miastach, żebyście kupowali przez, tą, przez ten kod. Do końca roku ten kod działa na właściwie większość produktów, oprócz jakichś tam ofert, które już są ofertami y, specjalnymi. Dzięki temu kodu pomagacie mi w tym, że ten kanał się kręci, pomagacie mi w gitarowej, y, październikowej ewolucji, no bo będzie ona wymagała nakładów finansowych y, niestety. Natomiast y, oczywiście bardzo Wam wszystkim dziękuję za to, że jesteście na kanale i teraz już ogłoszenia fogpasterskie, te, te przydziałowe, które nagrałem, które będą się przewijały przez kilka odcinków. Jeżeli ktoś już je widział, no to może już zakończyć, bo dzisiaj nie będzie końcówki samochodowej, bo mam mało końcówek samochodowych, więc niech to będzie zachętą dla Was, żebyście nakręcili końcówkę samochodową. Co prawda dzisiaj sam nie nakręciłem jednej, przejeżdżałem koło fajnego B M W E trzydzieści, ale się nie zatrzymałem, żeby, żeby nakręcić, więc no trudno. Słuchajcie, ja jadę kręcić w tym momencie wywiad z Adamem Otrębą z zespołu Dżem. Mam nadzieję, że wyjdzie długo, chociaż mamy mało czasu, więc będzie trzeba przekręcać tutaj tą gałkę, tą gałkę sustain. Przed Wami już końcóweczka w sensie ogłoszeń fogpasterskich. Bardzo Wam dziękuję za to wszystko, co robicie dla kanału. Elo. Zapraszam do zostawienia łapki w górę pod odcinkiem i zapraszam również wszystkich, którzy jeszcze nie subskrybują kanału, do tego, ażeby zostawili subskrypcję. W opisie odcinka znajdziecie wiele różnych ciekawych linków, między innymi linki do zniżek, które pozałatwiałem dla widzów na różne produkty, głównie gitarowe, ale nie tylko. Będzie mi bardzo miło, jeżeli dołączycie do grupy patronów. Grupa patronów, pełna lista na samym końcu odcinka i na samym końcu odcinka również dowiecie się, na co zbieramy w tym miesiącu, jakie są zabawy, jakie są nagrody i co się ogólnie jeszcze dodatkowo na tym kanale. Jeszcze jeden mały przerywniczek, znowu linki w opisie. <laughs> Tych linków jest tam naprawdę sporo, bo oczywiście zapraszam na swoje różne inne social media. Facebooki, Fogowicze, grupa dla Was, Instagramy, TikToki, wiecie o tym, że chcę walczyć yy, z badziewiem na TikToku i szerzyć tam yy, naszą ideę, czyli że gitara jest najważniejszą ze sztuk. Ale również yy, w tychże linkach znajdziecie Przedpremierowe odcinki. One są dla patronów i są jedną z takich nagród dla patronów i czasem można coś obejrzeć naprawdę no, na dobre dwa tygodnie albo trzy tygodnie wcześniej. A teraz w związku z ewolucją październikową, z moim być może zniknięciem gdzieś tam z social mediów, będą te odcinki również tam wrzucone no, na grubo do przodu, więc zapraszam. Zapraszam również do serwisu Gitarowa Mgła w Łodzi. Jeżeli macie problem ze swoją gitarą, naprawimy, sprawdzimy, zobaczymy, co się dzieje, pogadamy o instrumencie, e, porad udzielamy za free, e, serwisy nie są wcale takie drogie. Jeżeli natomiast szukacie czegoś gitarowego, ja troszeczkę mojej kolekcji w tym momencie wyprzedaję, więc e, znowu odsyłam do linków, które są w opisach odcinków. I tam możecie znaleźć mojego O L X-a. Na tym O L X-ie jest w tym momencie sporo gitarowych gratów różnej maści. Wbijajcie, jeżeli czegoś szukacie, być może to tam właśnie jest. Wielkie dzięki za obejrzenie odcinka do samego końca. Naprawdę to jest dla mnie bardzo, bardzo ważne, bo oznacza to, że interesujecie się gitarą, a to gitara jest najważniejszą ze sztuk. Tak jak wspominałem, zapraszam do wspierania kanału. W tym miesiącu mamy ewolucję październikową, czyli zbieram kaskę na konkretne lekcje gitarowe, które chcę zrobić przez cały miesiąc. Trzy godziny dziennie od poniedziałku do soboty. Codzienne ćwiczenia, które zarówno mają mnie podszkolić w grze na gitarze, wam pomóc w słuchaniu tych próbek na lepszym poziomie, ale również jest to eksperyment, który ma na celu po prostu sprawdzenie, czy jeszcze się da, czy warto, czy rzeczywiście takie intensywne ćwiczenia akurat w taki mocny, usilny sposób coś, coś robią. Więc zapraszam do wspierania poprzez Patronite, guzik wesprzyj pod filmem. Zapraszam do jednorazowych podziękowań. Przypominam również, że nagrodą główną w naszej zabawie patronite'owej w tym miesiącu jest taka oto, taka oto gitara. I wszyscy, którzy patronują, no, mają szansę tą, to, to wygrać i mają szansę zostać właścicielem takiego instrumentu. Dodatkowo są jeszcze dwie ciekawe sytuacje. Sytuacja numer jeden dotyczy wszystkich, którzy rozpoczęli swoje patronowanie w sierpniu i we wrześniu. Dodatkową nagrodą jest taki oto squierek, więc druga, druga zabawa to taki oto squierek ufundowany przez Gigi, jednego z patronów, którego wygrał i stwierdził, że bym go przekazał dalej. Propsiorki. Dodatkowo jeszcze wszyscy, którzy już wspierali kiedyś kanał i powrócą do tego wspierania, biorą udział w zabawie numer trzy. Zarówno w zabawie numer jeden, zarówno w zabawie numer dwa, bo dołączą do nas we wrześniu, ale również jest zabawa numer trzy i mamy tutaj do czynienia z dwoma preampami od Analog Workshop. Jeden nazywa się yy, E Q Boost, a drugi nazywa się Diff Amp. Oba są gdzieś tam na kanale, można je znaleźć. Są to takie układy, które po prostu troszeczkę zmienią barwę waszego instrumentu, które można zamontować w środku. Mogę go zamontować oczywiście ja, może go zamontować yy, ktoś z was. Yy, Jeżeli przyślecie gitarę, to zamontujemy wam go oczywiście yy, w serwisie. Więc trzy takie oto zabawy, trzy zabawy wspierające ewolucję gitarową, a wszystkim, którzy już wspierają, wszystkim, którzy już są na liście, bardzo, bardzo dziękuję, bo jak wiecie, dzięki wam ten kanał idzie do przodu, dzięki wam ten kanał się rozwija, dzięki wam to wszystko tutaj się kręci i po prostu no to jest w tym momencie dzięki wam moja praca. Przez cały czas wam za to dziękuję, bo to się mega, mega należy i pewnie bez was nie wyglądałoby to tak, jak wygląda, więc w tym momencie utrzymujecie całkowicie fogownię, wszystkie opłaty i wszystko, co jest z tym związane z prowadzeniem takiej działalności, to wszystko jest dzięki wam. Mega, mega propsiory. Zapraszam do dołączenia do tej listy. Oczywiście również na samym końcu odcinka, jak zwykle, jest końcówka samochodowa, ale te końcóweczki się kończą. Więc jest specjalna akcja. Nakręćcie swoją końcówkę samochodową. Bierzecie telefon, bierzecie aparat, bierzecie kamerę. W poziomie kręcicie przez minutkę samochód, kręcicie, coś opowiadacie, nie musicie opowiadać, wtedy dołożę muzyczkę. E, jakiś fajny samochód gdzieś w waszej okolicy, wasze auto, e, które na przykład służy wam do przewożenia gratów, niech to będzie tematyka samochodowa, która jest od, na tym kanale od wielu, wielu lat. Czekam na wasze, na wasze y, końcóweczki oczywiście.